Hej, zapraszam Cię do wspólnego ćwiczenia. W tym miesiącu przerabiamy akordy przez cały gryf. Dziś akord Es maj siedem, E siedem, Es moll siedem i Es dis, półzmniejszony. Akord Es maj siedem, jakie mamy dźwięki? S, G, B, D. Zaczynam sobie od dźwięku G, czyli od tercji. Idę do góry, przekładam pierwszy palec i mam czwarty palec na dźwięku G. Czyli paroma skokami jesteśmy już na samej górze. Gramy sobie do dźwięku S w dół, przekładam do dźwięku S, czyli znowu na naszej prymy. Skaczę w dół na dźwięk B. Akord S siedem ma dźwięki S, G, B, D S. Zaczynamy sobie od dźwięku G. Tutaj proponuję przeskoczyć pierwszym palcem. I jesteśmy już na samej górze. I wracamy tą samą drogą. Jesteśmy na dźwięku B, czyli naszej kwincie. Możemy skończyć na prymie. Akord Es moll siedem ma dźwięki S, G S, B, D S. Zaczynam sobie od dźwięku G S, septyma i doszedłem do prymy, wracam tą samą drogą. I znowu jestem na prymie. Teraz jestem na dźwięku B, czyli na kwincie. Spadam znowu na dźwięk B i mogę sobie wrócić na dźwięk S. W taki sposób. Akord Es półzmniejszony zamieniamy na Dis półzmniejszony. Mamy dźwięki Dis, Fis, A, Cis i od dźwięku Fis zaczynamy. Potem Fis i od dźwięku mam dźwięk Cis, Dis jako septyma i pryma. Wracam tą samą drogą. I teraz od prymy. I teraz mam dźwięk A, czyli ta kwinta zmniejszona. I potem wracam znowu od tej kwinty zmniejszonej na septymę, na prymę, na tercję, na kwintę zmniejszoną, septymę, prymę, tercję i od prymy.
Teraz wasza kolej. Życzę powodzenia.